Siemano moi drodzy, witam serdecznie w pierwszym odcinku z serii Paulina próbuje nagrywać rutyny pielęgnacyjne w swojej nowej łazience. Najpierw herbata, nie ma co się oszukiwać, najpierw herbata. Zgodnie z moim najnowszym zwyczajem obudziłam się, od razu poszłam zrobić jakiś taki mały trening cardio, dlatego jestem trochę czerwona. Nie zrobiłam jeszcze nic z moją twarzą, w sensie ani nie zmyłam tego, tej pielęgnacji, która była wczoraj wieczorem, ani żadnych maseczek nakładałam, totalnie nic. Taka jest oto sauté po wstaniu i po krótkim treningu. Teraz jest tak, że bardzo rano muszę uważać z tym, co nakładam na twarz, w sensie jakiego używam produktu do mycia, dlatego że jak jest tylko troszkę mocniej myjący, to natychmiast mnie ściąga i skóra się robi czerwona. Dlatego dzisiaj zaczynam od tego kosmetyku z Basic Lab. On się nazywa Dermatologiczna emulsja myjąca do skóry ultra wrażliwej i to by się zgadzało, nie? Ona jest ultra delikatna, ma taką konsystencję, o, jak mleczko do demakijażu trochę. Jeśli chodzi o używanie tego wieczorem, jakby ktoś chciał sobie zrobić demakijaż, to moim zdaniem lekko można, w sensie jest to skuteczne. Jedyne co, to wydaje mi się, że ona troszeczkę nie radzi sobie z bardzo długotrwałym makijażem, z jakimiś takimi linerami w żelu, mega mocnymi tuszami do rzęs, takie rzeczy to są, to są te, z którymi ona sobie nie do końca radzi. Ale jak ktoś szuka właśnie czegoś takiego, bo nie lubi balsamów na przykład albo olejków, to, to myślę, że warto spróbować. Albo jak chcecie po prostu do oczyszczania, tak jak ja teraz używam, czy tam jak nie nosicie makijażu, chcecie sobie dwa razy umyć tym twarz, żeby nie ściągało, to też jest bardzo spoko. Używam gąbki konjac z rumiankiem mojej czarszkowej, także teraz po prostu zmyję to, co tutaj mamy i spłuczę wodą, więc nie będę już Was tym zanudzać, bo z łokcia trochę woda mi leci na spodnie od piżamy, także momencik. Jak zwykle przypominam, bardzo delikatnie tylko oklepujemy twarz bez żadnego pocierania. Ręcznikiem się osusza, a nie domywa, nie? Także na wszelki wypadek to podkreślam, zwłaszcza jak ktoś ma zmiany na twarzy, jakieś tam wysypki, czy po prostu pryszcze, czy suche, łuszczące się skórki, no to pocieranie nigdy nie pomaga, raczej zawsze pogarsza sytuację. A wiem! Jedną rzecz Wam powiem ciekawą, którą ja myślałam, że każdy człowiek tak robi, ale dopiero na live'ach na Instagramie się zorientowałam, że chyba niewiele osób jednak z tego korzysta. Zawsze mnie dziewczyny pytają, jakim cudem ja nie jestem cała ochlapana, że mi po łokciach nie cieknie woda. I teraz uwaga, bo spróbuję to zaprezentować, się cofnę troszkę. Jak ja robię demakijaż, to nigdy nie myję twarzy w ten sposób. W sensie nie trzymam rąk tak. I to jedyny moment, kiedy tak robię, to jest wtedy, kiedy nagrywam, bo muszę być wyprostowana i widzieć, yy, co się dzieje. Ale jak myję normalnie twarz, jak robię swój zwykły demakijaż, to zawsze robię w ten sposób, że podnoszę łokcie do góry i po prostu myję w ten <laughs> sposób. I dzięki temu mam mokre dłonie i cały ten produkt, który jest na nich razem z wodą, spływa do zlewu, a nie po łokciach na moje ubrania. Więc pomyślałam, że skoro tam dziewczyny nie wiedziały, to tutaj też pewnie będzie jakaś część osób, która o tym nie słyszała nigdy, to proszę. Można próbować śmiało, może się przyda jak ten patent z delikatnym zamykaniem oczu przy mydle. Prysznic tonikowy, naturalnie.
Dzisiaj wróciłam do mojego, jednego z moich ulubionych toników z Sensu Mare Algo Tonic, on się nazywa. I tęskniłam za nim, jak się teraz zastanowię. Miałam ostatnio taki, kurczę, nie pamiętam tylko skąd, taki ładny w niebieskiej butelce i pięknie pachniał i dawał taką mgiełkę naprawdę, no, yy, niczym w jakimś yy, rajskim miejscu, jak się jedzie na wakacje i są to takie mgiełki do nawilżania roślin, nie? No wspaniała była ta mgiełka, tylko pielęgnacyjnie dosłownie nic nie robił, więc yy, jak już tutaj przechodzę do czegoś, co od razu mi daje ukojenie na twarzy w trakcie używania, no to jest jednak yy, ta radość jakaś drobna, znajduje się ona w tym. Normalnie to już bym tylko tutaj położyła krem i wyszła, by się zająć jakimiś innymi rzeczami, ale teraz mam problematyczną dosyć cerę, więc muszę trochę bardziej zadbać o jej tam wymagania i używam y, i rano, i wieczorem esencji, z tym, że rano teraz zamiast esencji korzystam z takiego toniku y, Lactosita Soothing Toner. Sika, właściwie nie Sita, sorry. Y, I to jest bardzo ciekawy kosmetyk, taki, o widzicie, troszeczkę ma taką mleczną, taki mleczny wygląd, ale konsystencję ma taką jak normalny tonik. Wylewam tylko trochę na dłoń. Rozcieram między dwiema i delikatnie wklepuję. Próbowałam przecierać tym tonikiem twarz, ale niestety u mnie przecieranie, zwłaszcza w tym momencie jak to... Tu, kurde, dzisiaj akurat mam w naprawdę dobrym stanie cerę, się wyspałam. Tutaj miałam właśnie te takie zmiany na tle nerwowym, jakieś przesuszone kawałki się pozdarzały, takie mega tłuste części, a to przy wieczornej rutynie Wam więcej opowiem o tym. W każdym razie jak próbowałam przecierać wacikiem, czy tam nawet takim wielorazowym, miałam jak, jakiś taki z tkaniny, kurde, no nie, no po prostu tylko, tylko gorzej i tylko gorzej, ale miałam takie poczucie, że ten tonik to jest coś, co na ten moment moja skóra może całkiem polubić. O ile się nie mylę, to nie ma jakiegoś tam, aha, nie powiem Wam dokładnie na temat składu, bo nie ma, był na kartoniku, ale moja skóra jest z niego zadowolona. Nic mnie nie podrażniło, wręcz przeciwnie, powiedziałabym, że troszeczkę jest ukojona i nawilżona. Po tym wklepaniu mam takie wrażenie, że troszkę dłużej jest uregulowana, w sensie jak tym nawilżę, a to jest bardzo lekkie, to później w ciągu dnia aż tak szybko mi się nie przetłuszcza, natomiast w tych miejscach tutaj, które są najbardziej suche, nie czuję takiego dużego ściągnięcia. I to po zużyciu takiej ilości, powiedziałabym, że używam tego kosmetyku gdzieś od stycznia może, więc yy, <laughs> no, starczy mi na tysiąc lat, to jest w ogóle jakaś ogromna butelka, pół litra, ale wiem, że robią też mniejsze. Wykończę to teraz kremem z S P F, bo nakładałam tam ten jeden nawilżający tonik i drugi nawilżający tonik i ciężkiego kremu na twarz na dzień teraz nie lubię, więc używam tylko albo kremu B B z S P F-em jakiegoś, jeżeli mam się jeszcze do tego malować, albo używam po prostu kremu z filtrem. Dzisiaj to będzie ta lekka emulsja ochronna z Basic Lab. Ja ją nakładam warstwami, żeby wszystko mi się zdążyło dobrze wchłonąć. Mówiłam Wam już wiele razy o tej emulsji w ubiegłym roku i powiem tak, na ten moment to jest na pewno w moim top trzy produkt, dlatego że ona się łatwo rozprowadza, jak widzicie, szybko się wchłania, nie bieli, nie mam takiego motywu, że jakoś mam tą skórę albo mocno ściągniętą, albo że mi się przetłuszcza w ciągu dnia. Naprawdę to polubiłam. Praktycznie wszystkie minerały mi się na tym dobrze trzymają, więc No, ogólnie lubimy się, nie? Teraz dzisiaj to akurat mam taki plan, żeby się nie malować, bo będę, będę łóżko składać albo inne jakieś rzeczy domowe robić i sobie ten makijaż zostawię na potem, jak skończę już moje zadania, żeby mieć jakąś przyjemność taką dodatkową z dnia. Spokojnie, to nie jest cały S P F, którego ja użyję, po prostu nakładam warstwami. W ogóle jak macie jakieś tam chęci, wątpliwości, coś się zastanawiacie, ile czego nakładać i tak dalej, albo w ogóle po co te S P F-y i takie inne rzeczy, to ja Was odsyłam, jak zwykle, do dziewczyn z PiggyPeg, dlatego że one zrobiły taki kawał tam pracy i taką ilość przetestowały tych rzeczy, że szkoda byłoby po prostu, żeby tego nikt nie zauważył. Więc, znaczy i tak zauważyło mnóstwo osób. Nie wiem właściwie, jaki był przekaz tego, ale chodziło mi o to, że kawał dobrej roboty i polecam, nie? <laughs> Ja czasem chcę coś powiedzieć prosto, naprawdę chcę, ale czy z tego coś wynika normalnego? Nikt nie wie, nikt nie wie. I teraz, ponieważ y, ja nadal nie mogę nakładać y, kremu pod oczy, bo niestety jak mi tam migruje, coś się dostaje, to jest... Przygody są, tak powiem, przygody, żeby już nie narzekać. Y, więc nie korzystam od kilku miesięcy z kremu pod oczy, to też w konsultacji z dermatologiem i z moim okulistą, więc po prostu trochę musiałam się odsunąć od tego, ale ni- niestety czuję te okolice, że zrobiły się mega suche, więc codziennie rano nakładam, albo prawie codziennie, jak pamiętam, płatki pod oczy. Teraz mam takie żelowe z Bentona Snail Bee Ultimate Hydrogel Eye Patch i to są super płatki. To jest moje drugie albo trzecie opakowanie i kupiłam kolejne, żeby jak to się skończy, to żeby na pewno było. Jest taka szpatułka mała plastikowa do tego, one tak wyglądają. Na pewno już widzieliście, ale tak sobie pomyślałam, hej, wysil się trochę, nie? Postaraj się, zrób jakąś ładną prezentację o poranku, niech to będzie sukces tego dnia. <laughs> Ja te płatki nakładam w ten sposób. I też Wam już mówiłam, nawet chyba posta na Instagramie, nie chyba, na pewno, posta na Instagramie na ten temat wrzuciłam, że przyklejać te płatki to można na różne sposoby. Możecie albo sobie zrobić ten, tak jak ja, że tutaj ja akurat to robię bardziej na opuchnięcie pod oczami i żeby ta okolica była bardziej nawilżona. Możecie sobie założyć je dokładnie odwrotnie, czyli tym dzióbkiem tu do środka, żeby te kurze łapki bardziej były potraktowane tym pielęgnacyjnym kosmetykiem. To ja też na pewno tak robiłam w moich poprzednich filmach, tam lata temu. Można sobie tu je naklejać na tę linię uśmiechu, jeżeli macie taką ochotę, można przyklejać tutaj pomiędzy brwiami, na te jedenastki, czy tam, jak to się nazywa? Lwia zmarszczka? Ja nigdy nie wiem, skąd te nazwy się biorą, ale no tak, no tak, już trzymajmy się tego. Skoro są w użytku, to trzymajmy się tego. Bo jak ja zacznę wymyślać swoje, to wiecie, co się stanie, nie? One będą w użytku normalnie non-stop i będziecie musieli się do tego przyzwyczaić. Dobra, zostawię to sobie na jakieś, ja wiem, dziesięć piętnaście minut. Pójdę w tym czasie, zrobię sobie kolejną herbatę. Już pomału zacznę się szykować do jakichś tam moich zadań tego dnia. Także na, to, na tym się kończy moja pielęgnacja. Jeśli chodzi o usta, to rzadko rano nakładam cokolwiek, bo przeważnie nie mam potrzeby. Stosuję maskę na noc Tą moją czarszkową i jak wstaję rano, to one są miękkie, więc raczej już nie dokładam czegoś nowego. Poza tym, kto wie, może za pół godziny, może za dziewięć do piętnastu godzin pojawi się tu pomadka kolorowa. Nigdy nie wiesz, nigdy nie wiesz. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że jakość była zadowalająca i że damy radę tu nagrywać więcej jakichś takich filmów. Czekam na Wasze, no, na informacje od Was w komentarzu, bo staram się jakoś to ogarnąć. Nie jest łatwo, bo nie mam aparatu z odpowiednim obiektywem, mam aktualnie tylko jeden obiektyw i on po prostu nie szanuje tej łazienki, nie? <laughs> Także musimy jakoś sobie radzić. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie! A nie czekajcie, powinnam tak elegancko.